Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witam się z Wami z Weddingu. A że Weddingu za dobrze nie znam, poprosiłam moją znajomą, która mieszka tutaj kilka dobrych lat, żeby mi po prostu poleciła mm, jakieś fajne miejsce, które na Weddingu się znajdują. I Anka oczywiście wypisała mi mnóstwo, mnóstwo fajnych miejsc, za co Ci, Ania, serdecznie dziękuję jeszcze raz. I jako pierwszy punkt dzisiaj obrałam sobie U F E Studios. Tutaj znajduje się taka super knajpka, w której można sobie siedzieć na zewnątrz i knajpa jest, no, powiem Wam, że z designu, taka stuprocentowo berlińska. E, można tutaj oczywiście zjeść różnego rodzaju sałatki, ciasta, wypić kawkę. E, można również tutaj usiąść w autobusie, który jest e, przerobiony, są powstawiane ławeczki i tak dalej. No i już widzę, że tutaj wieczorem musi być mega klimatycznie, ponieważ wszędzie są rozwieszone lampeczki, także wieczorami na pewno tutaj się świetnie siedzi. Także jak będziecie w Berlinie, to na pewno wpadajcie tutaj wieczorem, bo wtedy będzie o wiele bardziej klimatycznie niż w ciągu dnia. No dobrze, ja dopijam swoją kawkę i za chwileczkę ruszymy dalej. Podobno w tej kawiarni jest mega pyszne wino. To mi właśnie Anka polecała, a ona wie, co mówi. No i doszliśmy do parku Humboldthain. E, jak słyszycie ptaki, mam nadzieję, że to słyszycie, ptaki tutaj śpiewają niesamowicie. Jesteśmy oczywiście w środku miasta, koło Gesundbrunnen, a tak naprawdę hmm, można mieć wrażenie, że się znajdujemy w środku lasu. E, jak już chyba się zorientowaliście, ja lubię szukać właśnie zielonych miejsc w Berlinie. W tym parku możecie znaleźć i ogród różany, i właśnie e, plac zabaw dla dzieci, jest ścieżka, którą można pójść na samą górę, gdzie znajdują się bunkry. Jest podobno przecudowny widok na e, cały Berlin. Jest to park, który jest bardzo stary, ponieważ on do użytku został oddany w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym.
Także no, sporo latek ma na karku, można tak powiedzieć. No i co? Ja tutaj sobie posiedzę jeszcze na ławeczce i, i za chwilę ruszę na górę i zobaczymy, jaki widok się tutaj rozpościera na Berlin. I weszliśmy na punkt widokowy. Tak naprawdę są tu dwa punkty widokowe, które leżą obok siebie. Niestety to miejsce jest zaniedbane, wszystkie tabliczki są pourywane, wszystko jest pomazane graffiti, no ale taki jest urok Berlina. Widok stąd jest całkiem fajny, wszystko jest ogrodzone, żeby chyba nikt się nie rzucał z tej góry, nie wiem, możliwe. Ale moim zdaniem lepiej korzystać z takich punktów widokowych jak tutaj w parku w Humboldthain czy na Teufelsbergu, niż moim zdaniem wjeżdżać na tą wieżę telewizyjną, stać w kolejce, płacić jeszcze dwadzieścia euro, bo tutaj tak naprawdę mamy podobne doznania, podobne widoki, a zaoszczędzimy dwie dychy. A tutaj macie widok na ludzi, którzy się wspinają po tych bunkrach. Także jeśli lubicie wspinaczkę, to będzie miejsce, myślę, że idealne dla Was. Możecie się tutaj po tych bunkrach powspinać. Nie wiem, czy to jest legalne, ale ludzie się wspinają, także pewnie policja się nie przyczepia. Jak już wspomniałam, w tym parku Humboldthain znajdują się bunkry. I widzę, że przy tych bunkrach funkcjonuje Stowarzyszenie Berlina Unterwelten. Ja link do nich dam w opisie, ponieważ teraz no, tych bunkrów nie można zwiedzać, wiadomo, korona, ale myślę, że na co dzień są one dostępne dla większej publiczności. W ogóle to jest ciekawe, ponieważ w Berlinie można zwiedzać więcej bunkrów. W Berlinie to jakby miasto podziemne jest dosyć rozbudowane, że naprawdę myślę, że to jest coś wartego zobaczenia. A wy co o tym sądzicie? Byście chcieli zobaczyć taki podziemny Berlin? Bo dla mnie to brzmi mega interesująco.
Park Humboldthain jest w większości przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Znajdziemy tutaj takie wybetonowane ścieżki, gdzie osoby na wózkach będą mogły się swobodnie poruszać. Aczkolwiek jeśli będziemy chcieli udać się na samą górę, no to pojawiają się schody. A szkoda, bo moim zdaniem ogólnodostępny park powinien być przystosowany dla wszystkich, nieprawdaż? Całkiem przez przypadek trafiłam w bardzo ciekawe miejsce. Chciałam Wam pokazać Gerichtshöfe, ale niestety na ten moment one są remontowane i no, nie wyglądają zbyt atrakcyjnie. E, więc przeszłam jakby się wzdłuż tych hofów i trafiłam na rzekę Panke. E, Anka mi wspominała, że tutaj warto zejść i też trafiłam pod klub e, Panke. Klub nazywa się tak jak rzeczka, która tutaj płynie. E, Klub Panke jest o tyle ciekawy, że w ciągu dnia to jest bistro, kawiarnia, w nocy zamienia się w klub. I co uważam za super inicjatywę, że on właśnie wspiera lokalnych artystów i organizuje mnóstwo paneli dyskusyjnych. Między innymi panel e, dotyczący Abletona. E, także jeśli zajmujecie się produkcją muzyki, korzystacie z Abletona, to myślę, że warto wpaść do tego klubu i powymieniać się doświadczeniami z innymi użytkownikami tego programu. No cóż, my w takim razie idziemy dalej pod klub Silent Green. No i jesteśmy na terenie Silent Green. Silent Green zostało przekształcone z mm, dawnego krematorium. Tutaj znajdują się różne ateliers i jest mnóstwo fajnych inicjatyw artystycznych, e, na przykład z okazji C T M. To jest taki festiwal, który odbywa się w różnych klubach w Berlinie. Ja tutaj właśnie z okazji tego eventu byłam po raz pierwszy i muszę powiedzieć, że ten budynek w środku robi mega wrażenie. Jeśli ktoś lubi industrialne klimaty, to jest coś dla niego. To miejsce zostało oddane pod użytek artystów mniej więcej koło dwa tysiące trzynastego roku i sam budynek oczywiście jest pod ochroną zabytków.
Jest on naprawdę bardzo ciekawy, także jeśli interesujecie się sztuką, to myślę, że warto przy okazji Waszego przyjazdu do Berlina sprawdzić, czy coś się nie dzieje przypadkiem w Silent Green, bo myślę, że warto zobaczyć właśnie ten budynek od środka i imprezy e, tutaj to jest przeważnie mega sztos. No i powiedzcie, jak Wam się Wedding podobał? Bo ja muszę szczerze przyznać, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tą dzielnicą. Wcześniej bywałam tutaj bardzo rzadko i ilość knajp, która z zewnątrz wygląda super, dlatego muszę tutaj jeszcze przyjeżdżać częściej, żeby poobczajać to wszystko. Ilość inicjatyw artystycznych jest naprawdę imponująca i kurczę, no spodobała mi się ta dzielnica, która wcześniej dla mnie trochę była nieodkryta. E, mam nadzieję, że Wam się również ten spacer podobał i jeśli tak, to ja zapraszam do subskrybowania tego kanału, ponieważ tych spacerów będzie tutaj więcej po różnych dzielnicach i różnych fajnych miejscach w Berlinie. Zostawiajcie kciuki do góry, a jeśli macie jakieś e, pytania odnośnie Berlina, to zadawajcie je śmiało w komentarzach, ja na nie z chęcią odpowiem. I co? Widzimy się na następnej wycieczce. Do zobaczenia, pa!